Cześć, witamy Was w trzeciej części naszej cyberpogadanki Emacsem przez Sendmail. Dzisiaj w trochę okrojonym składzie, zaczęły się już wakacje, Krzysztof nie dał rady dzisiaj do nas dołączyć, ale z Piotrkiem postanowiliśmy omówić taki gorący dosyć temat, ponieważ pojawił się pewien nocny koszmar, z którym administratorzy serwerów Windowsowych muszą sobie pilnie poradzić. PrintNightmare, jeżeli kojarzycie, taka podatność, która w ubiegłym tygodniu została ogłoszona przez Microsoft. Jest to temat dosyć pilny, temat, którym jeżeli jeszcze się nie zajęliście w swoich środowiskach, to na pewno warto się zainteresować, bo już interesują się nim cyberprzestępcy, już jakieś pierwsze exploity się pojawiły. Piotrek, przybliżysz trochę temat, o co chodzi
Tak. Witam wszystkich.
i z czym związana jest podatność?
Witam wszystkich ten urlopowy, wakacyjny czas. Tak, no ostatnio było dość, na początku w ogóle zapowiadało się jako zwykła podatność local privilege, która umożliwiała wykonanie kodu jako administrator z zwykłego użytkownika. Tylko wyciekł jakiś tam POC, niestety ktoś na GitHubie puścił i okazało się, że to też może być wykorzystane jako RCE, jako Remote Exploitation, Code Executing. To też nie był ten podatność aż taka groźna, ponieważ jednak wymagało to jakiejś autentykacji, tylko wystarczyło to tak naprawdę zwykły gest, cokolwiek, co mogłeś mieć dostęp do twojego uwierzytelnić się, nawet nie zalogować, po prostu uwierzytelnić się w jakiś sposób zdalnie do jakiegoś na przykład serwera domeny i wtedy miałeś dostęp do Spools, takiego właśnie usługi, która udostępnia serwer wydruku i wtedy mogłeś wykonać właśnie exploit, wykorzystać tą podatność, aby wykonać jakiś kod z uprawnieniami systemowymi. Więc wbrew pozorom był to dość podatny, bo wystarczyło naprawdę najniższe uprawnienia, które pewnie można spokojnie znaleźć w sieci, podsłuchać, gdzieś tam, które używane do drukarki, do uwierzytelniania czy cokolwiek, czy jakieś techniczne konto i miałeś tak naprawdę, mogłeś dostać się do kontrolera domeny jako domain admin. Więc to było najgorsze. Oczywiście Microsoft na początku nie było oczywiście patcha, bo cały ten POC tej podatności wyciekł przed czasem, więc Microsoft zalecał tak naprawdę to, co zaleca zawsze, żeby robić hardening na serwerach domeny kontrolera domeny.
Czyli powyłączać niepotrzebne usługi, takie właśnie jak Spouses. W ogóle poziomy Microsoft bardzo dobrze ma opisane, ma nawet skrypty gotowe, które można uruchomić i zhardeningować, właśnie te skrypty do hardeningu i zhardeningować swój serwer do właśnie serwera domeny, żeby on był tylko tym serwerem domeny, kontrolerem domeny i tylko usługi związane z kontrolerem domeny. To było zalecenie Microsoftu tak naprawdę od wielu, wielu, tak naprawdę chyba od początku. No i każdy
Tak, ja kojarzę, bo to w różnych opracowaniach się powtarzało i ja też przy wielu wdrożeniach różnych systemów, gdy brałem udział, to zawsze na to zwracaliśmy uwagę, że kontroler domeny w zasadzie powinien być tylko i wyłącznie kontrolerem domeny. I niestety w wielu mniejszych firmach często ze względów budżetowych no, robi się tak, że ten kontroler domeny jest jednocześnie albo serwerem plików, albo właśnie serwerem wydruków i z punktu widzenia bezpieczeństwa no nie jest to dobra praktyka, jest to praktyka niezalecana. Ja doprecyzuję tylko, bo nie wiem, czy to jakby jasno wybrzmiało z tej naszej rozmowy. Mówimy o podatności w usłudze bufora wydruku, czyli bufor wydruku jako usługa w serwerach, nie tylko serwerach, ale też systemach desktopowych Windowsa występuje. Bufor wydruku lub print spooler w angielskich wersjach systemu. Tą usługę, jeżeli jeszcze jej nie załataliście, no to w pierwszej kolejności, o ile to możliwe, no bo też tutaj względy biznesowe mogą być problemem, ale usługę tą zaleca się wyłączyć, dopóki się jej nie załata. No zdecydowanie, jeżeli macie gdzieś wystawioną tą usługę na zewnątrz do świata po jakimś adresie publicznym.
To nawet nie usługę, tylko w ogóle port, w ogóle NetBIOS, czyli wszystkie porty właśnie chyba 135, 139 i 445. Jeśli każdy ktoś ma udostępnione te porty, to w ogóle polecam zamknąć je. One są naprawdę do niczego niepotrzebne, a to już któraś podatność, która wykorzystuje właśnie te porty od WannaCry'a tak naprawdę.
Tak, bo Dokładnie, właśnie chciałem o tym wspomnieć, że chyba pierwszym takim głośnym bugiem, od którego się zaczęły te duże takie masowe ataki, to był bug w protokole SMB w 2017 roku w maju. Podatność, która no, z wielu względów była krytyczna. Po pierwsze RCE, czyli ten Remote Code Execution, no, dawał możliwość takiego zdalnego eksploitowania systemu. Po drugie, nie wymagało to jakiejkolwiek reakcji ze strony użytkownika i z tego korzystał między innymi pierwszy z takich głośnych ransomware'ów, czyli WannaCry i później jego następca NotPetya. Oba te ransomware'y no, wykorzystywały podatność właśnie w protokole SMB. I później przez pewien moment nic takiego głośnego nie było, ale pojawiła się kolejna chyba, o ile dobrze pamiętam, BlueKeep w protokole RDP z kolei.
RDP.
Też no, podobnie jak z tą poprzednią miałem okazję badać kilka takich incydentów, gdzie właśnie sieć została jakimś ransomware'em zaatakowana, bo okazało się, że jakiś zdalny pulpit ktoś tam z administratorów wystawił gdzieś kiedyś do internetu, zapomniał o tym i w ten sposób sporo, sporo serwerów było w ubiegłym roku, bo to była taka podatność z ubiegłego roku, no sporo serwerów było tym przejmowane, infekowane, całe botnety też powstawały. No i teraz mamy kolejną, która tak jak...
Przedtem był Zerologon jeszcze, zapomniałeś o Zerologon, który też oczywiście, i to wbrew pozorom było dość dużo, dużo tych podatności tych serwerów.
Dokładnie.
Zerologon atakował tylko kontrolery domeny i właśnie też przez SMB, przez port SMB i umożliwiał, i wbrew pozorom umożliwiał właśnie bez problemu przejęcie całego domena, kontrolera domeny. I w Polsce było dość dużo serwerów wystawionych. Ja nie pamiętam, tutaj razem z POK-iem, z Polską Cyberobroną, tam zapraszam w ogóle na stronę poc.org.pl, tutaj się wtrąciłem w środek. Właśnie tam był raport, który żeśmy właśnie monitorowali, ile tych serwerów było. I tu, ale też to te wszystkie serwery tak naprawdę zostały podłączone do internetu wbrew zaleceniom Microsoftu.
Mhm. No czyli podsumowując jakby to, o czym Piotrek wspomniałeś, wszystkie porty związane z usługami Windowsowymi, jeżeli nie mamy takiej potrzeby, a w zasadzie nie powinniśmy mieć takiej potrzeby, żeby coś na zewnątrz do internetu udostępniać, jeżeli mamy potrzebę komunikacji gdzieś tam pomiędzy jakimiś sieciami, no to jedyną i słuszną metodą jest VPN, jakiś tunel między środowiskami, który nam ograniczy dostęp z zewnątrz do tych portów. No i myślę, że nie pierwsza i na pewno nie ostatnia jest to podatność tego typu, która umożliwia takie zdalne eksploitowanie, przejmowanie systemów. Usługi Windowsowe nie są tutaj odosobnione, bo to nie jest tak, że tylko Windows, wiadomo, że tych podatności w różnych usługach innych też tego typu sporo występowało, natomiast no, jest to o tyle krytyczne, że te serwery Windowsowe, które jednocześnie pełną funkcję często kontrolerów domeny, no one są dla wielu firm krytyczne i jakieś ich przejęcie, zaszyfrowanie no kończy się dużymi przerwami w procesach biznesowych, co może być problematyczne.
Tutaj jeszcze jeden był tak naprawdę problem związany z tą paczką, z tym błędem, ponieważ z tego, co patrzyłem wczoraj, to aktualizacji nie ma na serwery 2016, na 2012 R1 i też na stare buildy Windowsa 10, więc no nie wszyscy, nie wiem, jak się aktualnie zmieniło, może dzisiaj już zostały puszczone te aktualizacje, właśnie tutaj patrzę, ale no nie wszystkie systemy nadal można spatchować.
Nie wszystkie się zaktualizują.
Nie wiem też, czy, bo ja dzisiaj co prawda nie miałem czasu na to zerknąć, ale jeszcze wczoraj jak patrzyłem, to chyba ta łatka Microsoftowa, ona łatała tylko tam podatność RCE, czyli ten Remote Code Execution, a Local Privilege Escalation LPE dalej jako klasa podatności pozostała, czyli no też jeżeli nawet gdzieś tam nie na świat, ale mamy lokalnie te usługi bufora wydruku w infrastrukturze firmowej pootwierane, no to jest dalej takie zagrożenie, że gdzieś jakiś intruz, który w naszej sieci się pojawi albo który się do niej przez komputer któregoś z użytkowników dostanie, no będzie miał taką ułatwioną furtkę do tego, żeby przez tą usługę te uprawnienia sobie w systemach Windowsowych podnosić do systemowych, bo na tym ten błąd polegał, że dowolny użytkownik uprawnienia systemowe mógł dzięki niemu pozyskać.
Tak. Tak, sprawdziłem właśnie dzisiaj Microsoft uaktualnił i wrzucił na wszystkie systemy, ale też było w ogóle bardzo dużo takiej zamieszania z tym związanym z podatnością, bo okazało się, że właśnie nawet jak się zaktualizuje serwery 2019, to nawet jak, to jeśli one mają rolę domena kontrolera domeny, to wtedy ta aktualizacja nie działa, więc tak naprawdę ten POC został wypuszczony kiedy? Pierwszego? No to
Ja nie śledziłem, szczerze mówiąc, od początku, ale
chyba pierwszego, więc dopiero dzisiaj tak naprawdę zostały to w 100% dostarczone aktualizacje, więc dlatego
POC, ja może tylko, ja przepraszam, Piotr, dopowiem tylko może, bo wiem, że słucha nas też sporo osób, które gdzieś tam w security są początkujące. POC to jest taki skrót oznaczający Proof of Concept, czyli taki opisowy szkielet jakiegoś exploita, czyli pokazanie w formie takiej nie do końca gotowej do użycia, jak może wyglądać exploit na daną podatność. I na podstawie takiego POC najczęściej powstają gotowe exploity. Tutaj też chyba błędem było to, że ten POC gdzieś tam, z tego co czytałem, wyciekł trochę przez przypadek, za wcześnie został udostępniony, zanim jeszcze, no, tym bardziej, że do teraz jeszcze pełnej tej łaty na obie klasy podatności nie mamy, więc to też było takim trochę nieprzewidzianym zbiegiem zdarzeń, który spowodował, no, że na pewno na dniach pojawią się jakieś głośne incydenty związane z tą podatnością i z jej wykorzystaniem.
tak, więc no było dość dużo zamieszania z tym. Dość długo zajęło. Tak, podatność właśnie, ten kod, który pokazuje, jak wykorzystywać to exploit, to właśnie wyciekło na GitHub, ktoś po prostu źle kliknął. No zdarza się. <laughs>
No i co ciekawe, też z GitHuba to zostało szybko ściągnięte, ale jak to w internecie bywa, ktoś już zdążył to zbackupować i exploity gotowe już niestety są w internecie dostępne.
Pomówmy teraz może trochę o tym, bo mówiliśmy o tym, no, że mamy taką kolejną popularną podatność i powinniśmy no, albo usługę wyłączyć, albo ją spatchować, gdy już ten patch będzie dostępny. Jak sobie z takimi zagrożeniami radzić? Jeśli chodzi o podatności, które się pojawiają w znanych usługach, no bo nie jest to niczym nowym, nie jest to pierwsza, nie jest to ostatnia tego typu sytuacja. I wiele firm niestety no musi się przygotować na to, żeby tego typu zdarzenia w przyszłości obsłużyć, jeżeli dotychczas tego nie robiły. Często niestety no z mojego doświadczenia bywa tak, że dopiero po pierwszym takim poważnym incydencie, gdy któraś z takich usług podatnych zostanie zeksploitowana, gdzieś jakiś serwer zostanie przejęty, zaszyfrowany, to dopiero od tego momentu pojawia się zainteresowanie tematem obrony przed tego typu zdarzeniami w przyszłości. I może warto na tym etapie już, jeżeli jeszcze nic przykrego Was nie spotkało, to pomyśleć o takim procesie, o taki podstawowy proces, który powinien się w każdej organizacji z infrastrukturą techniczną pojawić, to jest proces zarządzania podatnościami. Proces zarządzania podatnościami powinien się tak naprawdę z kilku elementów składać. Pierwsze, co ja bym sugerował, to jakaś inwentaryzacja, czyli posiadanie takiej bazy, w której my jesteśmy w stanie zewidencjonować wszystkie posiadane przez nas systemy, włącznie z informacjami o wersjach używanego oprogramowania, bo to nam ułatwi reakcję na tego typu incydent. Jeżeli słyszymy, że jest jakaś nowa podatność w określonej wersji jakiegoś systemu czy usługi, no to taka baza inwentaryzacyjna pozwoli nam szybko ustalić, ile my takich systemów i w jakich miejscach w swojej infrastrukturze mamy. Czyli ta inwentaryzacja to jest taki jakby pierwszy krok zalecany do tego, żeby jakoś sobie z tym radzić. No druga rzecz to jest na pewno jakiś proces skanowania podatności, bo bez tego trudno tak naprawdę sobie wyobrazić bezpieczną infrastrukturę. Proces skanowania podatności powinien się odbywać regularnie. Polega on na tym, że takimi narzędziami, skanerami, które uruchamiamy w naszej sieci, skanujemy całą sieć, ewidencjonujemy, te skanery potrafią rozpoznać usługi, czy to po portach, czy po banerach, którymi te usługi się przedstawiają. Są w stanie też w znacznej części ustalić wersję oprogramowania, które jest używane do świadczenia danej usługi. I skanery podatności zestawiają sobie te informacje o uruchomionych w danym środowisku usługach z takimi bazami CVE. CVE to są takie bazy Common Vulnerabilities and Exposure, czyli takie bazy, takie rejestry znanych podatności zidentyfikowanych w popularnych usługach, systemach.
Ta baza CVE taka główna jest utrzymywana przez amerykańską organizację Mitre, cve.mitre.org, to jest taka strona, gdzie możemy sobie poznać szczegóły, pobrać takie bazy podatności, śledzić to, co się w takich bazach pojawia. Natomiast o czym jeszcze warto pomyśleć? Warto też wiedzieć o tym, że te bazy CVE to nie są takie bazy kompletne. Podatności, które są w tych bazach rejestrowane, to są podatności takie, które ten organ przyznający poszczególne numery, ponieważ podatności w bazach CVE są takimi numerkami oznaczane w postaci roku, myślnik i kolejnego numeru podatności. I te numery są przyznawane takim podatnościom, no, które są uznawane za rzeczywiście poważne, za takie, które dotyczą usług wykorzystywanych przez jakieś większe ilości użytkowników. Natomiast mamy też całą masę takich podatności drobnych w różnych drobnych usługach, jakichś na przykład pluginach do WordPressa, w jakimś oprogramowaniu, które jest często używane przez niewielką grupę osób, można powiedzieć nawet niszowe. I te podatności też często bywają bardzo krytyczne, natomiast w takich bazach CVE informacji o nich nie mamy. I gdzie ewentualnie moglibyśmy znaleźć informacje na ten temat, to są tak zwane bugtraki. Bugtraki, takie serwisy internetowe, w których osoby takie no, zajmujące się bezpieczeństwem, ale też z takiego półświatka, powiedzmy hakerzy, którzy gdzieś tam trochę biorą udział w tworzeniu tych exploitów. Oni te informacje o tych nowych podatnościach udostępniają, dzielą się tym. Jeżeli mógłbym coś polecić, to tak, jeśli chodzi o bazy CVE, to tutaj nie ma większego problemu, jest tego cała masa, no chociażby wspomniana przeze mnie strona cve.mitre.org, cvedetails.com, to jest też taka strona, której ja często korzystam, bo tam fajnie można sobie po nazwach konkretnego produktu, oprogramowania i jego wersji wyszukać, jakie podatności go dotyczą. Natomiast jeśli chodzi o te bugtraki, to taki mój ulubiony w cxsecurity.com, prowadzony przez Polaka, o ile chyba dobrze kojarzę, i taki cieszący się dosyć dużą popularnością na świecie, dużo tam różnych podatności każdego dnia się pojawia, włącznie z informacjami o dostępności też exploitów. I to jest, myślę, taki proces, który w każdej organizacji no, powinien być wdrożony. Czyli pierwsza rzecz, podsumowując jeszcze, tak, pierwsza rzecz, inwentaryzacja tego, co mamy, druga rzecz, skanowanie tego i to są rzeczy, które się uzupełniają, ponieważ no, skanowanie, nawet jeżeli okresowo wykonujemy co jakiś czas, no to nie wykonujemy go codziennie i taka podatność jak ta, o której dzisiaj na wstępie mówiliśmy, jeżeli się pojawia, to nie możemy czekać do kolejnego skanowania, które odbędzie się na przykład za parę tygodni, czy może miesięcy, czy może jeżeli ono się odbywa raz w roku, to w ogóle już jest to zbyt długi okres na oczekiwanie, więc te skanowanie co jakiś czas jest uzupełniane tą inwentaryzacją i śledzeniem takim na bieżąco doniesień o tych podatnościach, które się pojawiają, więc tutaj też śledzenie takich serwisów zajmujących się bezpieczeństwem i tych baz, chociażby CVE, tych bugtraqów, no jest niestety niezbędne. Ktoś musi w firmie mieć na to czas i musi być za to odpowiedzialny, bo bez tego tak naprawdę trudno wyobrazić sobie bezpieczne środowisko.
Tak, tutaj bardzo pomagają, to tak naprawdę też zależy tak naprawdę, ile chcemy wydać na te skanery, bo oczywiście możemy wziąć zwykłego Nmapa, skanować naszą sieć, co jest tak wcale nie głupim pomysłem, szczególnie, że kiedy zaczynamy, zamiast kupować długie licencje. Przy okazji z tych wyników Nmapa będziemy wiedzieć, co mamy podpięte w sieci, bo większość firm bardzo się dziwi po pierwszym skanach podatności, bardzo się dziwi, co tam użytkownicy, co tam jest podłączone. W końcu oni tego nie mają w swojej inwenturze, a tam jest dużo dziwnych rzeczy. Do Nmapa jest bardzo dużo fajnych pluginów, może dorzucimy do linka, jest fajny plugin na GitHubie, który automatycznie sprawdza wersje, które ściągnął Nmap, czy właśnie te wersje aplikacji, które zostały wykryte, czy nie mają już podatności. Więc bardzo fajnie, za darmo można sobie zrobić. Można coś wziąć OpenVAS-a, tak naprawdę, który już jest skanerem podatności. Tylko oczywiście trzeba liczyć się, że to dużo więcej czasu zajmuje. No i też możemy sobie popsuć jakieś usługi przy skanowaniu podatności.
OpenVAS, a ja dopowiem tylko może OpenVAS, jeżeli byście szukali teraz to jakiś czas temu nastąpiła zmiana, on jest dostępny teraz pod nazwą GVM, Greenbone Vulnerability Manager. I też o OpenVASie mieliśmy taki, myślę, fajny, wprowadzający artykuł na blogu. Jeżeli wejdziecie na opensecurity.pl i wyszukacie gdzieś tam w wyszukiwarce skanowanie podatności taki temat, to tam właśnie artykuł dotyczący GVM-a i wprowadzający trochę w ten świat znajdziecie. Mamy też taki na blogu krótki kurs poświęcony skanowaniu podatności z użyciem GVM-a, więc też jeżeli gdzieś byście chcieli się z tym tematem zapoznać, a nie mieliście wcześniej do czynienia, to gorąco polecamy.
No i oczywiście są płatne produkty, które mają nawet funkcjonalność agenta, którego instalujemy na danych serwerach i tak naprawdę wiadomość o podatności mamy w czasie, można powiedzieć, w czasie rzeczywistym. Ten agent skanuje co 6 godzin i automatycznie podaje ci informację, że na przykład jakaś podatność taka jak ta została. Tylko że co z tego, że dostaniemy taką wiadomość, jak nie ma aktualizacji. No, ta podatność miała parę dni, gdzie no wiemy, że już skany gdzieś tam były. Tak samo jak przy Exchange'u, nie wiem, czy pamiętasz właśnie tej podatności, ja zapomniałem, jak ona się nazywała, jak H, coś było. Ostatnio też, które w ogóle dużo, dużo też firm w Polsce zostało zhakowanych, no i nie było przez długo na nich podatność. Dlatego no, też musimy chyba tutaj dać linka do hardeningu tych wszystkich systemów.
Żeby to
Tak, no to jest taka rzecz, ja może też powinienem o tym wspomnieć, bo mówiliśmy o zarządzaniu podatnościami, ale no zarządzanie podatnościami to jest jakby tylko połowa sukcesu, ono musi iść w parze z procesem zarządzania aktualizacjami, bo sama informacja, tak jak Piotrek wspomniał, że mamy jakiś problem, no to jest tylko pół sukcesu. Musimy jeszcze mieć wdrożone jakieś procedury czy systemy, które nam tę aktualizację umożliwią wdrożyć na poszczególnych systemach i to też jest rzecz, o której czasami się zapomina. Nie wiem, jakie twoje jest, Piotr, doświadczenie, bo ty trochę firm tam już miałeś okazję w swoim życiu obsługiwać. Ja też pracując przez wiele lat u integratora IT, też wiele środowisk, wielu klientów widziałem i powiem szczerze, że no niestety takie procesy zarządzania podatnościami czy aktualizacjami to jest coś, co niestety nie zawsze występuje, a można nawet powiedzieć, że z mojego doświadczenia statystycznie to mało kiedy występuje. W mniejszych środowiskach jest to niestety rzadkość.
Tak, one występują, tylko nawet w firmach, które one występują, działają, są nawet jeśli są takie podatności jak te, to jest taka zbierana, taki SWAT team, czyli tak naprawdę wszyscy osoby odpowiedzialne za proces skanowania, patchowania, właściciele tych usług, które są podatne, wszyscy się zbierają i tam prawie przez 24 godziny siedzą na tych callach i pilnują, żeby ten, ale nadal nawet w tak dużych organizacjach jest problem z tym asset managementem, tym zarządzaniem, gdzie my te podatności, co my skanujemy tak naprawdę. Bo sam proces skanowania może spowodować jakieś błędy na aplikacjach, które no są różne aplikacje, stare serwery, stare ten i one czasami te aplikacje się wysypują. Nie zawsze zespół, który skanuje tysiące hostów, ma czas, żeby stuningować ten skaner i po prostu robi ekskludy, czyli wyklucza to ze skanów. No i też jest później problem, co my mamy, gdzie my mamy. Często jest po prostu też to w dużych firmach załatwiane tak, że no wiemy, że mamy to podatność, ale po prostu mamy ryzyko, które jakieś akceptujemy, po prostu no nie mamy pieniędzy, żeby to zaktualizować, ale za to są na przykład wstawiane jakieś takie małe urządzenia, firewalle przed tymi urządzeniami, który pilnuje, że ta podatność nie zostanie jakoś tam wykorzystana. No i większość dużych firm, oczywiście większość i nie zawsze, to nie jest tak, że zawsze, no próbuje nie stawiać wszystko od razu bezpośrednio podpięte do internetu. Zawsze jest ten firewall, ten IPS, czy na samym serwerze są jakieś systemy monitoringu, czy nawet Host Intrusion Protection, które w jakiś tam sposób tymczasowo mogą zabezpieczyć ten serwer. Jeśli on będzie podatny, to ta podatność nie zostanie wykorzystana, a jeśli zostanie wykorzystana, to osoba, która wykorzysta tą podatność, nie przejdzie dalej, nie wyskoczy Spoza tej aplikacji do innej sieci. Więc w dużych firmach jest to robione. Oczywiście to nigdy nie jest na 100%. W małych firmach jest to w ogóle <laughs> nie robione.
No jest różnie, ja tak myślę, że to jest tak, że po prostu czym większa firma, tym większa jest ta świadomość i tym więcej się robi, ale z kolei tam złożoność takiego procesu jest też dużo, dużo większa i mimo świadomości, mimo chęci, to nie jest to wszystko tak idealne, jak by się chciało, żeby było.
Tak.
No i zderza się też zawsze jest zderzenie tego świata security ze światem biznesu, coś, co my byśmy chcieli mieć ładnie tutaj zabezpieczone, odseparowane i gdzieś tam schowane, to niestety różne procesy biznesowe wymagają, żeby było udostępnione często i no kwestia analizy ryzyka, tak, jakiejś akceptacji jakiegoś poziomu ryzyka, kwestia zbalansowania kosztów ewentualnej szkody z kosztami zabezpieczenia się przed tą szkodą.
Tutaj skanowaliśmy właśnie na podstawie chyba Exchange'a, właśnie też z Polską Obywatelską Cyberobroną, właśnie ostatnio na Exchange i w wynikach było to, że właśnie 80% nadal podatnych serwerów to były małe firmy, które po prostu ktoś im skonfigurował serwer, no i on leży, bo nikt nie wie, że go trzeba aktualizować, miało być tanio i on tak leży.
Czy małe firmy, nie wiem, czy czytałeś wczoraj gdzieś tam chyba na Wirtualnej Polsce był artykuł o analizie bezpieczeństwa serwerów sejmowych, które gdzieś tam no, korzystają w jakiejś pierwszej linii chyba z Lotusa, ale gdzieś tam też w jakiejś mierze wykorzystują Exchange i te Exchange też no, pozostawiają wiele do życzenia, jeśli chodzi o ich aktualizację.
Tak. Tak.
Ten Lotus też chyba, to z tego co pamiętam, Grzegorz Tworek gdzieś tam się wypowiadał, że ten Lotus jakiś bez tam ostatnich fixpacków sobie pracuje, no więc nie jest to niestety temat łatwy i mało kto może sobie na to pozwolić, żeby te procesy tak w takiej książkowej, idealnej formie mieć wdrożone. Patrzę na zegar, mamy 27 minut. Zakładaliśmy sobie zawsze te ramy czasowe takie, że się w pół godzinki będziemy zamykać z naszymi pogadankami. Myślę, że z racji tego, że temat ten no jest gorący i pilny, to w skrócie trochę go wam streściliśmy na tyle, żeby was zainteresować i żebyście przyjrzeli się w swoich środowiskach, jeżeli gdzieś tam jeszcze tego nie zrobiliście, nie spaczowaliście. I myślę, że na tym dzisiaj zakończymy. Pojawimy się, mam nadzieję, kolejnym razem już w komplecie z Krzyśkiem i miejmy nadzieję, że już jakichś kolejnych podatności groźnych nie będziemy musieli omawiać, a może będziemy mieli okazję podsumować i zamknąć ten temat tego Print Nightmare'u. A na dzisiaj w takim razie dziękujemy Wam za wysłuchanie i do zobaczenia, do usłyszenia przy kolejnej okazji.
Dziękujemy. Miłej wakacji.
Cześć.
Cześć.